Witam serdecznie, z tej strony Tuszkiewicz Marcin. Zapraszam na najciekawsze scenariusze na nadchodzący tydzień. W minionym tygodniu bardzo ważne informacje, bo Europejski Bank Centralny obniżył swoje stopy procentowe, niemalże wszystkie, nawet depozytową, do poziomu ujemnej wartości, co implikuje to, że banki powinny jednak wzmożyć swoją akcję kredytową, ponieważ nie opłaca im się trzymać pieniędzy w banku centralnym. Czy tak będzie, to się okaże. Taki jest zamysł przynajmniej Banku Centralnego Europy. Jednocześnie poznaliśmy odczyt payrollsów, czyli zatrudnienia w sektorze pozarolniczym w Stanach Zjednoczonych, które były zgodne z oczekiwaniami i dodatkowo wysokie. W nadchodzącym tygodniu poznamy stopę procentową w Nowej Zelandii, która była podwyższana już dwukrotnie na ostatnich dwóch posiedzeniach. Zobaczymy, czy i tym razem bank podniesie do 3,25%. Jest to swego rodzaju ewenement, bo Nowa Zelandia to jest pierwszy z krajów rozwiniętych, który podwyższa swoje stopy procentowe, stąd też kurs nowozelandzkiego dolara cały czas trzyma się bardzo wysoko. Przejdźmy już na wykresy. Na początek Dow Jones. Tutaj mamy marubozu zamknięcia w piątek, to jest wykres dzienny. Generalnie nie ma jeszcze sygnału do sprzedaży, pomimo tego, że jesteśmy blisko górnego ograniczenia kanału. Natomiast bardzo często marubozu zamknięcia, czyli świeca bez cienia górnego w tym przypadku powoduje zatrzymanie rynku i później ewentualnie odwrócenie. Taką sytuację mieliśmy tutaj, taką sytuację mieliśmy też w tym miejscu. Natomiast żeby to dało jakikolwiek sygnał, trzeba poczekać na kolejne rozstrzygnięcia, kolejne dni. Poniedziałek bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie mała szpulka, może być wtedy wewnątrz korpusu tej dużej świecy, no i tym samym stworzyć formację prospadkową harami spadkowego. Ale to jest na razie przyszłość. Wygląda to tak, że jest siła w rynku i nie ma tutaj co do tego wątpliwości. Natomiast jeżeli pojawią się sygnały sprzedaży w postaci świec japońskich w pobliżu kanałów cenowych, warto moim zdaniem je wykorzystywać. Podobnie S&P, tutaj ma jeszcze troszeczkę ruchu, troszeczkę miejsca do górnego ograniczenia tego kanału. Jednocześnie tutaj można by wyznaczyć jeszcze zniesienie Fibonacciego zewnętrzne 161,8, na którym aktualnie znajduje się cena. Też jest marubozu zamknięcia, w związku z tym, jeżeli będzie zatrzymanie i później spadające świece, czarne, spadkowe, wtedy będzie można ewentualnie szukać sygnałów sprzedaży. Na razie sygnału jako takiego nie ma. Natomiast Nasdaq też bardzo ładnie wybił nam poprzedni szczyt, chwilowe zatrzymanie i ruch do góry. Tutaj celem takiego dla wzrostów wydaje się, że jest dopiero poziom 3867, to jest zniesienie zewnętrzne 138,2. Wielokrotnie jak mierzyłem zewnętrzne zniesienia, na których kończyły się impulsy wybijające poprzednie szczyty, to właśnie było to 138,2. Tak więc jest to ewentualnie potencjalny cel, jeżeli wzrosty będą kontynuowane. Podobnie na DAX-ie. Również mamy wybity poziom poprzednich szczytów. W zeszłym tygodniu walczyliśmy o poziom 10 tysięcy, udało się go osiągnąć. No i teraz jesteśmy w miejscu, myślę, że psychologicznym. Jeżeli ono zostanie wybite, to ruch do poziomu 10 141, gdzie mamy znowu zniesienie 138,2, które jest również ważne na DAX-ie. Tam może być podaż. Zobaczymy. Aktualnie jesteśmy oczywiście na oporze po te 10 tysięcy, to jest opór psychologiczny. Jeżeli chodzi o indeks japoński, czyli Nikkei 225, tutaj jesteśmy w strefie podaży. Zobaczymy, jak się rynek zachowa dalej, ale na razie mamy każdy szczyt, każde minimum świecy wyżej. To jest wykres znowu dzienny, tak więc tutaj cały czas mamy wzrosty. Pamiętajmy o tym, że dopóki nie pojawią się sygnały sprzedaży, to sprzedaż w trendzie wzrostowym jest bardzo ryzykowna. Tutaj wygląda to tak, jakby cena chciała wybić, ale pamiętajmy, że to jest też wykres, czy okres konsolidacji między czerwoną a zieloną strefą. Wchodzimy od dłuższego czasu, więc jeżeli pojawią się sygnały na innych światowych indeksach oraz na Nikkei, tutaj też mogą być spadki. Jeżeli chodzi o nasz polski WIG20, w końcu udało się dotrzeć prawie do 2500, co dobrze świadczy moim zdaniem. Jest to opór oczywiście, ale cały czas podkreślam, że moje nastawienie jest prowzrostowe w długim terminie, ponieważ nie spodziewam się spadków wtedy, kiedy będą spadki na giełdach światowych. Uważam, że WIG20, a generalnie nasza polska giełda powinna się wtedy umacniać, powinien napłynąć kapitał do Polski. Jeżeli chodzi o złoto, mieliśmy tutaj okres konsolidacji wybity w zeszłym tygodniu. No i też należy oczekiwać moim zdaniem dotarcia do poziomu 1276. Uważam, że tutaj jest dosyć ciekawa sytuacja. Dolne ograniczenie kanału, jednocześnie w bardzo ważnym miejscu na wyższym interwale czasowym. Ta czerwona kreska, tutaj są poprzednie historyczne szczyty, dna. Oczywiście cena może spaść niżej, jak zawsze, natomiast wydaje się być to miejsce w miarę sensowne do tego, żeby odreagowanie było właśnie do okolic 1276, a później zobaczymy, co dalej. Podobnie na srebrze, tutaj również odbiliśmy się od ważnego wsparcia. Ta czerwona przerywana linia wcześniej dawała odwrócenie. Jesteśmy cały czas tutaj poniżej ważniejszych wsparć, więc jeszcze nie ma sygnałów do kupna, ale również wygląda to tak, jakby cena stworzyła sobie bazę w postaci tych 3 dni, no i wybiła ją do góry. Tak samo na złocie. Tutaj też mamy bazę akurat dwudniową i wybitą do góry, więc dla mnie są to sygnały do kupna.
Kawa walczy cały czas o zachowanie tutaj struktury korekty, a nie impulsu, w związku z tym na razie bronimy poziom 168. Wydaje się, że aktualnie jest duża szansa na wybicie do góry. Mamy trzy małe świeczki, szpulki i jedną dużą świecę, która obejmuje te wszystkie korpusy, w związku z tym szkoda, że jest ten cień od góry, no ale jest, tak więc tutaj nic się na to już nie poradzi. Celem dla wzrostów aktualnie jest poziom 180, ze względu na to, że jest to najbliższy opór. Jeżeli chodzi natomiast o miedź, która przetestowała od góry strefę wsparcia, sądzę, że czas najwyższy na dalsze wzrosty. Zobaczymy, jak to się oczywiście ukształtuje, natomiast to jest wykres dzienny, tutaj na razie mamy podaż. Jeżeli chodzi o jakiś mocniejszy sygnał, należało poczekać na świecę popytową, no ale na razie widać, że to jest dosyć szarpany ruch, więc być może on dopiero przyspieszy. Jeżeli wybijemy ten szczyt z zeszłego tygodnia, sądzę, że tutaj dopiero pojawi się więcej popytu. Będzie to sugerowało odwrócenie się trendu. Teraz zobaczmy, jak wygląda polska giełda z punktu widzenia spółek. Tutaj mamy spółkę Wielton, producent naczep, przyczep. Generalnie spółka znajduje się w fajnym trendzie wzrostowym. Teraz mieliśmy wygenerowany sygnał sprzedaży przez przecięcie się dwóch średnich kroczących, 200-okresowej oraz 60-okresowej. Natomiast moim zdaniem tutaj wszystko się może przerodzić jeszcze w dalszy ruch wzrostowy. Jesteśmy bardzo blisko linii trendu wzrostowego. Już reakcja dwukrotnie była na wsparcie i teraz moim zdaniem przedział między 5,60 a 5 zł jest tutaj strefą, bardzo szeroką strefą popytu podaży. No i należałoby szukać moim zdaniem tutaj kupna. W tych okolicach myślę, że jest duże prawdopodobieństwo tego, że cena się odwróci i wróci z powrotem do tego trendu wzrostowego, który trwa do grudnia od września 2011 roku. No i wtedy celem jest co najmniej poprzedni szczyt, czyli cena okolice, oczywiście okolice ceny 7,50 zł. To byłby cel dla ewentualnych wzrostów. Negacja tego scenariusza to jest przebicie linii trendu wzrostowego połączonej z przebiciem poprzedniego minimum na wykresie dosyć istotnego. Jeżeli przebijemy 4,70, wtedy należałoby oczekiwać dotarcia już dużo niżej w okolice 3,60, 3,70. Czyli na razie myślę, że prowzrostowo. Po wynikach ciekawie cały czas wygląda spółka LPP, podała wyniki. Tutaj był wprawdzie sygnał wygenerowany przez 200-okresową średnią kroczącą oraz przez 100-okresową średnią kroczącą, przecięcie się tych dwóch linii, ale też sugerowałem w zeszłym tygodniu, że po takim trendzie wzrostowym bardziej prawdopodobny jest podwójny szczyt, konsolidacja niż odwrócenie od razu trendu, tak więc tutaj przebicie poziomu 8060, przetestowanie od góry z powrotem daje szansę na wzrosty w okolice 9600.
Podobnie wygląda spółka CD Projekt. Tutaj sądziłem, że będzie głębsza korekta. Na razie mamy odbicie już dosyć wczesne. Wyniki, spółka znowu przy dużym wolumenie wybija się do góry, zamyka tą lukę cenową. No i teraz zobaczymy, czy ta spadająca gwiazda, którą tutaj widać, da sygnał do spadków, czy on będzie wykorzystany, czy jednak inwestorzy ją zanegują i będą szli dalej do góry. Jeżeli będzie negacja, czyli będzie wzrostowa świeca wybijająca maksimum tej spadającej gwiazdy z piątku, należałoby oczekiwać dotarcia do szczytów i tutaj zobaczyć, co się dalej wydarzy. Jeżeli tutaj pojawi się podażowa świeca, należy moim zdaniem ją wykorzystać do sprzedaży i czekać w okolice co najmniej tych 13 zł, a nawet niżej w okolice 10, jeżeli faktycznie tutaj się pojawi podaż. JSW cały czas walczy, tutaj nie potrafimy wybić tego poziomu krytycznego, który zaznaczyłem na 47,98, czyli około 50, 48 zł, no ale też nie spada. Wcześniej było tak, że jeżeli pojawiło się jakiekolwiek zatrzymanie, to już później rynek coraz niżej, coraz niżej. Tutaj w takim mikrotrendzie obroniliśmy poprzednie minimum, tak więc wygląda to dobrze, moim zdaniem będzie wybicie do góry. KGHM natomiast nie potrafi przebić tego szczytu, który zaznaczyłem jako newralgiczny. Na razie dał sygnał sprzedaży dosyć mocny, bo jest to gwiazda wieczorna. Jeżeli wykorzystywać chcielibyśmy ten sygnał, należałoby sprzedawać i liczyć na dotarcie w okolice 110 zł. Stop lossy oczywiście powyżej maksimum świecy z czwartku. Kolejna spółka, tutaj Hawe, która sugerowałem, że jeżeli pokonamy zieloną strefę, będą dalsze wzrosty. Tutaj też nie ma jakiejś drastycznej podaży, ale też nie ma popytu. I czekamy na rozwój sytuacji, cały czas należy mieć ją na uwadze, bo to jest ciekawa spółka, która może dać jeszcze zarobić. Ładnie również wygląda spółka Duda. Tutaj zachowaliśmy tą niebieską strefę, wsparcie. Teraz idziemy dalej do góry. Moim zdaniem celem to są poprzednie szczyty, czyli prawie złotówka. Jednocześnie ciut wyżej znajdują się poziomy oporu. No i to by były docelowe, czyli te złoty 7, wtedy kiedy byśmy pokonali ten szczyt. Na razie moim zdaniem należy oczekiwać dotarcia do poprzedniego szczytu. Spółka Wawel nie wygląda już tak różowo. Tutaj cały czas testujemy, już kilkukrotnie testujemy poziom wsparcia. Wygląda to na ten moment źle. Należałoby szukać już kolejnego, gdzie cena się może zatrzymać, ewentualnie tam szukać okazji do kupna. Zwróćmy uwagę, że tu mamy bardzo silny trend wzrostowy, więc on powinien być moim zdaniem zachowany w najbliższym czasie. Jeżeli cena gdzieś będzie miała okazję zrobić właśnie retest linii trendu, to należałoby wtedy oczekiwać, czyli wyznaczyć sobie tą linię trendu, która wygląda w ten sposób, ewentualnie ciut niżej, ale to już na kolejne ruchy spadkowe.
Na ten moment ta zielona linia trendu będzie ograniczała nam spadki. Cena była wywindowana bardzo wysoko, w związku z tym nic dziwnego, że spada, natomiast gdzieś ten popyt się w końcu pojawi. Ta zielona linia myślę, że będzie dawała tutaj dobre sygnały do kupna. Dziękuję serdecznie za uwagę. Tyle z mojej strony. Zapraszam oczywiście przed otwarciem rynków. Dzisiaj o 22:00 Szymon Nowak przedstawi swój punkt widzenia na waluty oraz indeksy. No i zapraszam do kolejnych analiz. W Inwestiu teraz rano, zawsze o 7:30 staramy się przedstawić swój plan na ten dzisiejszy dzień. Tym razem w poniedziałek będę to ja. Myślę, że w nadchodzących dniach każdy z kolejnych analityków oraz traderów będzie prezentował swój punkt widzenia, tak aby przygotować Cię na najbliższy dzień. Najbliższy dzień, czyli takie intradayowe, krótkie analizy, 15 minut rano, później to się pojawia jeszcze na YouTubie, ale już później część setupów może być już wykorzystana. Tak więc zachęcam do wstawania wcześniej, bo to zawsze daje więcej zysków. Powodzenia w nadchodzącym tygodniu. Pozdrawiam, Tuszkiewicz Marcin.